Cześć wszystkim, z tej strony Annen i przychodzę do Was dzisiaj z dość przykrą informacją. Niektóre osoby, które wiedziały, niektóre osoby, które się zorientowały, Wiedźmina nagrywałam na moim starym laptopie gamingowym, który lat miał już pięć. No i niestety w-, próbowałam, nagrałam dla Was odcinek i niestety mój laptop umarł. Znaczy, dziwnie to określić, działa, e, odpalają się pliki, działa i Wiedźmin jest dość ciężką grą, którą znosi i działa na dobrych, e, F P S-ach, ale jak nagrywałam, już F P S zaczęły spadać, ale stwierdziłam, dobra, coś jest nie tak, ale przymknę oko. Niestety nie jestem w stanie zgrać na pendrive, żebym mogła zmontować dla Was film, nie jestem w stanie zgrać plików, nie jestem w stanie nic, e, przenieść z tego komputera, ponieważ najwyraźniej umarł, więc na dzień dzisiejszy nie będzie Wiedźmina. Ale mam dla Was <laughs> dobrą informację, ponieważ udało mi się kupić na dobrej promocji Wiedźmina trójkę na PlayStation, więc jestem już w trakcie nadrabiania dla Was, e, wszystkiego, tak jak robiłam to na odcinkach, więc jestem, jest dobrze, ale w rekompensacie przychodzę do Was z zapowiedzią nowej serii, albowiem zacznie się seria na temat Until Dawn. E, będzie to seria krótka, ponieważ jako sama gra nie jest jakoś bardzo długa, tam chyba około maksymalnie dziesięć godzin się przechodzi, coś koło tego, e, więc będzie seria dość krótka. Mam nadzieję, że szybko wróci Wiedźmin, bo jestem już w dobrym tempie w czasie nadrabiania tego, ale żebyście nie mieli mi za złe, że jest dziura, nagram Wam teraz parę odcinków tego Until Dawn. Prawdopodobnie pod rząd nagram wszystkie odcinki albo w przerwą jedno-dwudniową, więc one się będą pojawiały dwa razy w tygodniu, mam nadzieję przynajmniej. Ale nie będę miała jak odpowiadać na wasze komentarze na odcinkach, ponieważ chcę nagrać całą serię, żeby mieć ją w zapasie, bo teraz są matury, ja jestem w drugiej klasie, więc ze względu na to mam wolne, więc przy, przed ten czas chcę poświęcić na nagranie dla Was filmów, żeby coś było. No i mam nadzieję, że szybko wrócimy do Wiedźmina i będzie seria z Wiedźmina, będziemy kończyć Milesa, a dalej zobaczymy, co będzie się działo. Na PlayStation to będzie zupełnie inna przygoda z Wiedźminem, więc to będzie jeszcze więcej faili, jeszcze więcej mojego narzekania i więcej w ogóle mojej historii w tej grze. Więc tak, <laughs> chciałabym Was serdecznie zaprosić na nową serię, którą jest Until Dawn. Seria będzie ciekawa, gdyż to jest gra horror, gra straszna. Ja jestem osobą drącą się bardzo przy grach, więc to będzie ciekawe. Jeszcze nie wiem do końca, jak będzie to wyglądać, bo nie wiem, czy da, da mi kamera taki efekt mroku, czy dam radę to jakoś przerobić, żeby weszła w ten klimat tej gry, więc może będzie tak, że odcinki będą oglądać z kamerki, ale to jeszcze zobaczymy w praniu, więc jeszcze raz bardzo serdecznie chciałabym zaprosić na nową serię, no i do zobaczenia w filmach, a więc pa pa!